W paru krokach pokażę Ci, jak zrobić fajne oko w bardzo delikatnych yy, cieniach, podkreślenie delikatne, otworzenie oka przy padającej powiece lub głęboko osadzonych oczach. Właśnie ten makijaż oka sprawi, że będzie Twoje oko powiększone i będzie wyglądało super. Tutaj masz oczko już zrobione, tak wygląda oko jeszcze nie zrobione i zaczynamy. Pierwszym krokiem oczywiście będzie nałożenie na całą powiekę cienia biscopti, aż pod linię załamania, powyżej nawet tej linii, jak i również pod brewkę, aby przykryć ładnie i zatuszować różne niedoskonałości. Kolejnym krokiem będzie nałożenie sobie cienia espresso, który jest bardzo ciemny. Tutaj właśnie delikatnie nastempelkujemy. Pamiętaj, aby nie wychodzić poza linię rzęs i powyżej właśnie linii załamania. I teraz właśnie to oczko będziemy sobie rozblendowywać do uzyskania właśnie takiego fajnego efektu roztarcia. Przypominam Ci, że efekt właśnie możesz uzyskać przez to blendowanie. Dzięki temu właśnie będzie Twoje oko wyglądało tak, jak tego oczekujesz. Czyli po prostu jak chcesz, chcesz mieć delikatniejszy makijaż, więc yy, po prostu mocniej rozcierasz. I kolejnym krokiem będzie nałożenie sobie w linię załamania. Widzisz tutaj wtłaczamy przy otwartym oku, wtłaczamy sobie cień tam taki bardzo delikatny i w ten sposób otwieramy właśnie oko. I oczywiście to samo rozblendowujemy. Rozblendowujemy do uzyskania pożądanego efektu. Najbardziej przydatny właśnie jest taki pędzelek. On jest taki płaski, ale taki ma kształt wahadełka. I teraz sobie dokładamy. Co dzisiaj sobie dokładamy? Tutaj sobie dokładamy delikatnego rozświetlenia, czyli u mnie jest dzisiaj to połączenie różu z rozświetlaczem. Nawet widzisz, że różem czy rozświetlaczem możesz sobie zrobić fajne oko, a to jest tylko do uzyskania właśnie takiego lekkiego blasku, by fajnie się odbijało światło. I kolejnym krokiem jeszcze sobie dołożymy Delikatnie cienia tutaj na dole, tego bardzo jasnego, aby dopracować fajnie to oko. I tutaj jeszcze musimy troszkę popracować, aby rozblendować. Właśnie nie było takiego efektu plamy, tylko piękne przejście. I mamy to. I na koniec rozświetlamy sobie tutaj paluszkiem właśnie cień biscopti. Delikatne rozświetlenie. Dlaczego palcem? Ponieważ wtedy fajnie się nakłada, jest efektywniej, efektywniej wygląda i więcej możesz tłoczyć jakby cienia. I teraz delikatne, ja robię to pędzelkiem, kredka, ale kredka, kredką jest, robię to szarą taką kredką stalową, delikatna kreska przy linii rzęs. Nawet nie dojeżdżam do końca właśnie tą kreską. Dlaczego robię ją pędzelkiem? Gdy chcę bardzo, bardzo precyzyjną i delikatną, to właśnie używam do tego pędzelek. I delikatnie na dole też podkreślenie. I w ten sposób tak oto zaznaczoną kreską unoszę optycznie oko do góry. I oczywiście też ją lekko rozblenduję, bo nasze kredki są bardzo plastyczne, zawierają emolienty, ale jeszcze zanim wyschnie, idealnie można ją właśnie rozetrzeć. No i ostatnim krokiem oczywiście będzie nałożenie tuszu, wyciągnięcie. Przypominam Ci, że ja używam tusz Lash Intensity, który pogrubia i wydłuża mi rzęsy. Który ma szczoteczkę z jednej strony krótszą, która zwiększa właśnie objętość oczka, i z drugiej strony dłuższa, która mi wydłuża rzęsy. I tak wygląda delikatny makijaż oka z powiększeniem i spowodowaniem, że Twoje oko jest bardziej otwarte. Gdy masz opadającą powiekę, to jest idealne rozwiązanie. I teraz może przejdziemy sobie jeszcze do nałożenia ust i zrobimy sobie usta. Ja dzisiaj użyję konturówki.
Konturówkę nakładamy od dołu, wtedy masz pewność, że nie, że nie, nie wyjedziesz sobie właśnie i pięknie zrobisz obrys, wykonturujesz usta. Ja dodam sobie dzisiaj właśnie tej konturówki. Konturówka jest też również wodoodporna. Kolor jest ten taki różowy, pastelowy róż. I do tego dołożę sobie błyszczyk i efekt takiego rozblendowania z połączeniem właśnie konturówki z błyszczykiem też przyniesie fajny efekt. Może postaram się przybliżyć. I tak wygląda delikatny makijaż z podkreśleniem oka i wyciągnięciem właśnie oka, aby on, aby ono było właśnie otwarte przy opadającej powiece, jak i również przy głęboko osadzonej, osadzonym oku. Także jeśli masz ochotę, zapraszam Cię do udostępniania moich filmików i zapraszam Cię oczywiście na mojego fanpage'a.